Dobrze, to pytanie drugie. E, Wyobraźmy sobie, że ma pan władzę i myślę, że tu wszystkich zgromadzonych najbardziej interesuje e, pański pomysł na oświatę. Co pan zrobi z gimnazjami, które są obozami zagłady dla młodzieży?
Otóż ja mam... Ale ja nie będę, proszę pana, się w to wtrącał. Powstaną prywatne szkoły, tak jak Wali Zielonego Wzgórza, prawda, czy coś tam. I na pewno będą uczyły, no. I rząd nie powinien się tym w ogóle interesować, to nie powinno rządu interesować. Ludzie chcą, żeby dzieci się uczyły, chcą. No to zamiast płacić za urzędników i za szkołę państwową, będą płaciły za szkołę prywatną, będzie taniej i lepiej, no. Będą szkoły droższe i tańsze oczywiście. Jasne. Przecież jak teraz, słuchajcie, jak chcecie się nauczyć angielskiego, to idziecie na szkołę, czy idziecie na prywatne kursy? Na prywatne kursy, prawda? To pomyślcie, jak dobrze byście znali matematykę, fizykę i chemię, gdybyście się też uczyli ją na, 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 na prywatnych kursach, a nie w szkole państwowej. Pomyślcie chwilę. Następny.
Dobrze.
Ja mam takie pytanie do pana. Załóżmy teoretycznie, że dochodzi pan do władzy. To jakby pan traktował opozycję? Jeżeli ludność na przykład by chciała, żeby reprezentowali ją jacyś ludzie, jakaś grupa opozycjonistów względem pańskich poglądów, jakby pan się do tego ustosunkował?
Proszę pana, ale tak się ludzie chcą, żeby ktoś reprezentował. Yy, władza ma wykonywać to, co jest słuszne, a nie to, co chcą ludzie, bo ludzie oczywiście chcą, żeby dzisiaj się nażreć, a co będzie za rok, to ich nie interesuje. No niestety nie ma zgody na to, że władza ma robić to, czego ludzie chcą. Od razu to mówię jasno i otwarcie. Jeszcze, jeszcze raz powtarzam, większość ludzi nie myśli o jutrze. Czy pan zdaje sobie sprawę, że sześćdziesiąt osiem procent ludzi dzisiaj w Polsce nie jest w stanie zrozumieć treści dziennika telewizyjnego? Około siedemdziesiąt procent ludzi nie pamięta, co było dwa tygodnie temu w polityce. Oni myślą o tym, co będzie za miesiąc, za dwa, do pierwszego myślą, a dalej to już niekoniecznie. Otóż nie można więc pozwolić, żeby ci ludzie decydowali o Polsce, bo wyniki są takie, jakie są w tej chwili. Prawda? Jeszcze raz mówię, umiera cała nasza cywilizacja. Proszę zdać sobie sprawę z tego, że w dziewiętnastym wieku myśmy podbili cały świat, a dzisiaj muzułmanie się z nas śmieją i podbijają w tej chwili całą Europę. Musimy wrócić do czasu, kiedy myśmy dominowali. My, kultura białego człowieka, dominowała na świecie. Musimy być dumni z tego, że a nie wstydzić się, żeśmy nieśli postęp na cały świat. Ja się nie wstydzę tego, że robiliśmy kolonie. Co więcej, otwarcie mówię, że tego, czego potrzeba większości państw murzyńskich, to ponownej dekolonizacji. Bo murzyni sami mówią, że lepiej było za rządów białego człowieka.
Ale uważa pan, że pańskie na przykład zmiany są w stanie zmienić świadomość ludu?
Ale oni nie muszą zmieniać świadomości, bo Przeciętny człowiek ani nie chce, ani nie potrafi zajmować się polityką. Przeciętny człowiek ma się bogacić. Jego celem jest jego dobrobyt, jego, jego rodziny. A on nie ma się zajmować tym, czy co powiedział Putin, co powiedział Putin panu Sarkozy'emu, prawda? No, po co ma się tym zajmować? Jak chce, niech sobie dyskutuje przy, przy kawie, przy, przy wódce, ale przecież on nic nie wie. Przecież czy wy zdajecie sprawę, że dziewięćdziesiąt osiem procent ludzi no, nie zna podstawowych faktów o, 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 o historii naszego kraju. Nie wie nawet, yy, jakie są nasze możliwości. Nie zdaje sobie sprawy z tego, jak daje możliwości naszego wojska. Jak można prowadzić politykę zagraniczną, jak się nie wie, yy, ile yy, tygodni wytrzyma nasze wojsko w walce, załóżmy, z Białorusią czy Ukrainą. Prawda? Yy, a przecież przeciętny człowiek nawet nie ma, nie ma o tym pojęcia, jaka jest siła naszego wojska. Prawda? Yy, ludzie nie wiedzą rzeczy elementarnych. Ludzie nie wiedzą, jak powstała Trzecia Rzeczpospolita. Ludzie nie wiedzą na przykład, że wszystkim rządzą służby specjalne w tej chwili w Polsce. Ludzie nie wiedzą, na przykład ludzie, ludzie słyszą, że o, państwowy, państwowe K G H M zmarnowało sto milionów dolarów w Kongo. I dlaczego nikt nie robił o to wielkiej afery, prawda? Dlaczego? Bo one nie zmarnowało, to jest nieprawda. Dało się cztery miliony dolarów Murzynom, a pozostałe dziewięćdziesiąt sześć wróciło, zasilając fundusz służb specjalnych. Przecież służby specjalne muszą być jakoś finansowane. Czy widzieliście w budżecie państwa pozycję na szpiegów? Nie ma. Bo one są finansowane w sposób tajny. Dlaczego? Bo gdyby była pozycja na szpiegów, to zaraz P O by zażądało, żeby połowę tych pieniędzy dać dla, dla popierania młodych przedsiębiorców, S L D popierać tam młodych robotników, P S L, żeby popierać rozwojowe gospodarstwa chłopskie, PiS by chciał popierać kulawe staruszki z dzieckiem przy piersi i te pieniądze by się, by, by, by się rozeszły. I dlatego właśnie lud nie może decydować sobie, a przecież musimy mieć szpiegów, nie? Co to za państwo, które nie ma szpiegów? Musimy mieć. I musimy ich opłacać. Taka pozycja musi być. I dlatego nie może lud decydować o tym, bo zaraz, zaraz te pieniądze przepije, tylko te pieniądze muszą być w budżecie przez kogoś, kto się na tym zna. Jeszcze raz mówię, my wierzymy, że człowiek wie najlepiej, jak swoje pieniądze wydawać. Natomiast nie wierzymy, że pan wie, jak moje pieniądze wydawać. W związku z czym nie pozwalamy Kowalskiemu decydować o tym, o pieniądzach publicznych. Ale ma być ich bardzo mało. Pieniądze publiczne są tylko te na wojsko, na policję, na politykę zagraniczną, to wszystko. Jest bardzo mało pieniędzy w budżecie, a za to będą jawnie zarządzane. Będzie jawnie widać, że my na szpiegów wydajemy załóżmy dwa miliardy.
I co to ja? A niech się nas boją. Ja nawet zawyżę te pieniądze. Wydam dwa, a powiem, że pięć wydałem. Niech się boją inni, że mam tylu szpiegów. Przecież po to jest wojsko, żeby nas się bali. Niech się boją. Co tam? Nie będę tego ukrywał. A dziś się to ukrywam. Będę ukrywał. Po co?
Dzień dobry, panie prezesie. Tutaj. Przychodząc tutaj na salę, słyszałem głosy kobiet, które mówiły, szeptały między sobą, Korwin-Mikke to ten, który chce nam odebrać um, prawa głosu. Chciałbym więc zapytać, może w imieniu tych pań trochę, um, jak w państwie Janusza Korwin-Mikkego wyglądałaby sytuacja kobiet, może żeby rozwiać wątpliwości niektórych osób.
Wie pan, yy, samo to, że trzeba za nie, za nie się pytać, świadczy o tym, że nie lubią zajmować się polityką, prawda? Bo inaczej same by się pytały. Yy, kobieta, ja, ja byłem na przykład na takim zebraniu solo optymistek, to jest takie, taka jakby taka pseudomasoneria kobieca, to panie dość zamożne, yy, w wieku takim już około pięćdziesiątki. I one mówiły, że powinno być pięćdziesiąt procent kobiet. Wszystkie. Połowa tych pań miała kierowców. Spytałem się, która z pań ma kierowcę kobietę? Ani jedna. Wszystkie wzięły sobie kierowców, kier, kierowców mężczyzn. Bo w teorii to one mówią, że powinno być pięćdziesiąt procent, ale w praktyce to doskonale wiedzą, że mężczyźni prowadzą lepiej samochody. W związku z czym przecież nie są idiotki, żeby brać sobie kierowcę kobietę. Oczywiście znam kobiety, które dobrze prowadzą samochody. Znam. A wiecie, po czym się poznaje kobietę, która dobrze prowadzi samochód? Po tym, że na widok kobiety za kółkiem wrzeszczy, zjeżdżaj z drogi, ty głupia babo. Od razu. Yy, prawda jest taka, że kobiety mają od nas o wiele lepszą pamięć. Natomiast my mamy na przykład znacznie lepszą orientację przestrzenną. Dlatego nikt nie broni kobietom brać udziału w zawodach samochodowych w Formule F jeden, ale jakoś żadna nie jeździ. Przecież nikt jej nie broni. Każda mogłaby, ale jakoś nie jeździ. I nie będziemy robili parytetu w żadnej dziedzinie. Jeżeli kobieta chce być wybrana na dane stanowisko, a są kobiety, które mają predyspozycję, jestem wielkim zwolennikiem pani Małgorzaty Thatcherowej, prawda, w Wielkiej Brytanii, to bardzo dobrze, to się ją wybierze. Natomiast to nie znaczy, że każda kobieta ma się znać na polityce. Jasne? Wybrać kobietę, kobieta ma większe szanse wyboru, jak, jak głosują na nią kobiety i mężczyźni, a nie kobiety. Bo to kobiety głosują na mężczyzn, nie na kobiety, że może się dobrze świadczy kobieta. Ja, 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 ja mam dowód prosty. Poprzednie wybory prezydenckie były, startowała jedna kobieta, w tych nie było żadnej. Ale w poprzedniej była jedna kobieta, pani Bochniarzowa. Henryka Bochniarzowa.
Dostała, ja dostałem w tych wyborach coś dwa i pół procent, ona dostała jeden procent. No to gdyby kobiety na nią głosowały, a kobiet w, w, wyborczych jest, jest połowa, no to by dostała bardzo dużo głosów, ale jakoś nie głosowały na nią. Więc to jest taka teoria, że kobiety głosują na kobiety. Jest to nieprawda. Kobiety głosują na mężczyzn, dlatego są mądre. Są mądre. <laughs>
Dzień dobry. Ja chciałbym odnieść się do słów a propos edukacji. Stwierdził Pan, że różnorodność jest piękna, że politycy właściwie chcą wiedzieć, czego my się uczymy, ujednolicić to i chciałem zapytać, czy myśli Pan, że to właściwie nie jest w ten sposób, że właściwie politycy chcą uniknąć jakichś tam, powiedzmy, niedomówień, niekonsekwencji, konfliktów, powiedziałbym nawet. Wiadomo, każdy ma prawo wiedzę jakoś interpretować po swojemu, każdy ma prawo mieć swoje własne zdanie i tak właśnie teraz jest. Chociaż uczą nas teraz, prawda, jednolicie, że to Mickiewicz jest jakiś wielki, prawda, wielki wieszcz, to jednak chciałem powiedzieć, że no, nie każdy musi się z tym zgadzać.
Tak, oczywiście.
Nie każdy musi się z tym zgadzać i każdy ma prawo myśleć, ale chciałem do sedna sprawy dążyć. Czy to w zasadzie nie jest tak, że poprzez ujednolicenie nauki, ujednolicenie wiedzy, poglądów, chce się uniknąć, powiedzmy, jakichś tam niedomówień, konfliktów, które właśnie mogłyby powstać poprzez takie rozdźwięki. Nie wiem, czy to Bóg stworzył człowieka, ziemię, czy to, nie wiem, Big Bang, wielki wybuch.
Wie pan, nie będziemy się zastanawiali i głosowali w wyborach powszechnych, kto stworzył świat, prawda? Bo nie od tego jest polityka. Jako ciekawostkę mogę panu powiedzieć, że w czasach, kiedy bolszewicy próbowali ludzi przekonać, a nie mordowali, były takie czasy, była taka dyskusja gdzieś za Uralem, przyjechał aktywista z Moskwy, żeby uczyć teorii ewolucji. No i była dyskusja z miejscowym popem. Dyskusja była w cerkwi, trwała długo, koło pierwszej w nocy wszyscy już byli strasznie pomęczeni. I w pewnym momencie pop powiedział, to ja proponuję kompromis. Wy, komuniści, pochodzicie od małpy, a my, wierzący, zostaliśmy stworzeni przez Boga. I tym kompromisem sprawa została <laughs> zakończona. Otóż, otóż wie pan, wie pan, nie, nie boimy się żadnych konfliktów, bo nie bardzo widzę, jaki ma być konflikt z tego, z tego tytułu. Nie widzę, kto ma jakiś interes ekonomiczny w tym, żeby być stworzonym przez Boga albo pochodzić z ewolucji. Nie ma tutaj żadnych, żadnych spornych tematów. Można się kłócić oczywiście, ale żadnego poważnego konfliktu z tego powodu nie będzie, ani o Mickiewicza zresztą też. Więc, więc politycy nie, chodzi o coś innego. Politycy lubią mieć władzę, lubią kimś rządzić.
Yy, pomijam fakt, że oni żyją z tych, yy, z tych stu pięćdziesięciu złotych, o których mówiłem, prawda? Z części tych stu pięćdziesięciu złotych, które idą przez, przez budżet państwowy. Ale również mają taką, oni, wie pan, problem polega na tym, że często intelektualiści, yy, a zresztą nie tylko Żydów, yy, często intelektualiści yy, rozumują tak. Ja skończyłem trzy fakultety. Ja nie mogę pozwolić, żeby jakaś niepiśmienna baba yy, sama decydowała, jak karmić swoje dziecko. Ja wiem, jak powinno wyglądać optymalne karmienie dziecka. Ja tę babę zmuszę, żeby karmiła dziecko optymalnie, wychowywała optymalnie. Otóż on, on jest pełen najlepszej woli. On naprawdę skończył te trzy fakultety. I on gotów jest zniszczyć wolność człowieka, ale on upowszechni tę swoją wiedzę, którą ma. Jednolitą wiedzę, nawiasem mówiąc. I właśnie dlatego ci ludzie są bardzo niebezpieczni. My mówimy, niech będzie różnorodność. Jedni ludzie na przykład będą wierzyli, że jedzenie tłuste jest dobre, a drudzy będą wierzyli, że jedzenie chude jest dobre, prawda? I zobaczymy w wyniku ewolucji, yy, którzy na tym lepiej wyjdą, prawda? Państwo się tym nie musi zajmować. To ustroje totalitarne zajmują się, demokracja jest ustrojem totalitarnym, nie wiem czy wiecie. Demokracja jest ustrojem totalitarnym. Rząd może wszystko. Mając większość dwóch trzecich, rząd może wszystko. Jeżeli, jeżeli żyjemy w ustroju demokratycznym, jeżeli ja, pan i pani będziemy na bezludnej wyspie, to my większością głosów ustalimy, że pani ma z nami na zmianę sypiać i mając większość dwóch trzecich wprowadzimy to nawet do konstytucji tej wyspy. Demokracja to jest tyrania większości. I my jesteśmy przeciwko tyranii, wszystko jedno, czy jest to tyrania większości, czy jest to tyrania jednego tyrana, czy oligarchii tyranów. Ma, to my mamy rządzić, a nie władza, wszystko jedno, jaka by ona nie była. Proszę zwrócić, zwrócić, zwrócić uwagę na to, co my mówimy. Że nam jest obojętne, kto nam narzuca, yy, że nie wolno mi palić w moim własnym, moim własnym domu. To jest tyran. A czy to jest większość tego chce, czy jeden tyran, to jest bez żadnego znaczenia.